Dobra, pokaż tę piłkę, wujo z wami zagra.
Wujek, ale letko strzelaj.
Spokojnie, a technicznie.
Jurek, ostrożnie, to są dzieci!
Dzień! Aż wujo laczka zgubił, ale lufa siadła, co Igorek? Ale Kacperek, do piłki, ty się nie bój, do piłki, broń!
Trochę za mocna była.
Dawaj. Dobra, teraz strzelam karnego jak lewy. A! <laughs> Mam cię! Widzisz? Lewy mógłby się ode mnie wiele nauczyć. Gdzie mój laczek? Dobra, Kacperek, jesteś gotowy? Szykuj się, bo teraz idzie petarda, no. Rakieta, ziemia, powietrze. Patrz teraz.
Ała!
O! O Jezu!
Moja ręka, moja ręka.
Re- Zwichnął rękę? Ojeju, zwichnięta.
Trzeba chyba jechać na S O R prześwietlić.
Mm. No pewno trzeba na S O R. Nic się nie bój, Kacperek. No, zrośnie się, to zagrylujemy, no o, będzie długi weekend yy, na Boże Ciało. O, to się akurat zrośnie, to ci wujo postrzela się odkujesz, no, poćwiczysz. No Teresa, no żem nie chciał, no przecież, no. Aj ja, aj ja to nie mam wyczucia, no.